Siema, siema, witam w nowym odcineczku z nowej strony, jaką jest Pirate Swap, y, który zostaje nowym partnerem mojego kanału. No i dzisiaj wam pokażę, na czym ta stronka polega, bo jest to najlepsza wymieniarka do skinów, jaka jest obecnie. Także myślę, że wam wytłumaczę w skrócie, jak to wygląda, sobie coś wypłacimy. No i jak będzie dużo łapeczek, to też, to też coś wypłacimy dla was i wam coś rozdamy, także łapeczka w górę z dzwonkiem na samym starcie, to się liczy. No i tak, oczywiście na wstępie wchodzicie sobie tutaj w profil i tutaj wklejacie swojego trade linka, jeśli będziecie chcieli coś wypłacać, no bo oczywiście to jest podstawa jakby, tak. No i tutaj macie wasze skinki i możecie sobie też doładować balans. No i wy sobie wpisując tutaj mój kodzik Grabidal osiemnaście dostajecie trzydzieści pięć procent premii. No i tak, macie wiele metod płatności, więc sobie możecie wpłacić. E, macie Blika, macie Paysafecarda, wszystko macie, także naprawdę spoko. E, no i tutaj są wasze skinki, które możecie również wymienić. No ja niestety nie mam nic w ekwipunku obecnie, bo wszystko sobie opchnąłem, ale mam na szczęście balans na stronie, więc sobie z niego coś wypłacimy. W ogóle na stronie macie też bonusy. I tutaj macie za różne, mm, różne dodatki, tak? Przykładowo, jak za pięćdziesiąt dolarów będziecie coś wymieniali, no to tutaj macie pięć dolarów dodatkowe, więc też spoko. Wiele, wiele bonusów tu jest, więc naprawdę fajnie. Do tego macie jeszcze na stronie konkursy, więc też bardzo spoko, bo możecie sobie tutaj do konkursików po, podołączać, więc naprawdę, naprawdę fajnie. A oprócz tego macie jeszcze tutaj na stronie e, osiągnięcia. No i w osiągnięciach też za ukończenie różnych rzeczy dostajecie sobie sianko. Tutaj centa mam, tutaj też mam centa, tutaj, są, tutaj jest też cent, e, tutaj też, ale potem są jeszcze kolejne, bo to, to jest tak jakby, wiecie, wiele jest tych zadań, tutaj za różne rzeczy. Tutaj małe kroczki do dokonania pierwszej wymiany, zaraz sobie to zrobimy. E, I muszę potwierdzić e-maila i będę miał wszystko. Także tak, ja sobie już tutaj robię tradzika. No i ja na pewno chciałbym parakorda sobie jakiegoś wypłacić, więc sobie wejdźmy w parakordy. E, tylko źle wpisałem paracord. E, paracord. A jak wpiszę sobie po prostu paracord, to wyświetlą mi się wszystkie. E, tak jest. Mm, no i tak w naszym budżecie Slaughter i Crimson Web. No myślę, że sobie weźmiemy tego Crimson Weba. Czemu by nie? No i do tego myślę, że coś bym wziął za te dwadzieścia osiem dolców pozostałe, mm, więc sobie dajmy do dwudziestu dziewięciu, tylko usuńmy sobie paracorda i zobaczmy, co tutaj fajnego jest za dwadzieścia osiem i cztery centy, bo tyle mamy, ale jeszcze możemy sobie tam odebrać. Mamy kłaczka Simowa, e, to jest tak idealnie w tym budżecie. Ale czy coś tu jeszcze jest fajnego? Gdybym wypłacił takiego, co by ewentualnie dla was było ładnego, bo jeśli będzie tutaj dużo lajków, to oczywiście wam rozdam tego skinka. Taka W K Sunny Leo, to jeszcze sam dolarek zostanie, to w sumie, w sumie spoko.
No, coś takiego. Dolarek nam zostanie, czemu by nie. E, to wiecie co, ja sobie potwierdzę tutaj, cyk. I pracuję nad tym, zaraz powinienem otrzymać swoje skinki. E, pierwsza, o, okej, tutaj mamy dwie wymiany. Ja sobie poczekam oczywiście, aż mi to przyjdzie, zobaczymy w ogóle w ile, więc jeśli, jeśli dojdzie do minutki, to będzie bez cięcia i sobie porozmawiamy chwilę, a jeśli powyżej minutki, no to po prostu zrobię cięcie i wam powiem, ile dokładnie czekałem. No, a wy w międzyczasie, póki czekamy, możecie stawić łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem i napisać, jak wam strona się podoba, a oczywiście ten skinek pójdzie do was, jeśli będzie dużo łapeczek w górę pod tym filmem i oczywiście subik z dzwonkiem obowiązkowy i w komentarzu możecie napisać biorę udział i wtedy wam rozdam tą A W P za ponad stówkę, więc myślę, że spoko. Tu sobie możemy zaakceptować, przyszła nasza A W P, także naprawdę fajnie. Mamy już A W P i czekamy sobie, aż koska przyjdzie. I będzie wszystko, i będzie wszystko. Także jak widzicie, mega szybko to przyszło, więc tu już nawet nie robię cięcia, bo już widzieliście, pierwszy skinek przyszedł bardzo szybciutko. Zobaczymy, w ile koska. No i co? No i co? I myślę, że myślę, że stronka naprawdę fajna, bo lepszej na rynku nie ma. E, najlepsza wymieniarka skinów i będzie, będziemy z nimi współpracowali, będziecie mieli w każdym odcineczku intro, więc, więc myślę, że naprawdę fajnie, bo stronka jest mega, mega polecam. No i korzystajcie z mojego kodziku, oczywiście Grabidal osiemnaście to jest przede wszystkim, to jest najważniejsza rzecz. I oczywiście ze strony macie link w opisie. No a my czekamy sobie dalej na koskę. Więc wiecie co, ja tu już walnę cięcie, bo już się rozgadałem, a nie chcę, żeby ten odcinek też był jakiś mega długi, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, jak widzicie, koska mi już przyszła, także ja sobie ją akceptuję. Cyk, koska jest u mnie. No i mamy sobie takiego parakordzika. Zobaczmy sobie tutaj na stronie, jak to wygląda. Tu się to jeszcze odświeżę. I zobaczmy. O, jest przychodzące. No już mam to zaakceptowane, za chwilę się to powinno odświeżyć. Dobra, mamy już tutaj potwierdzenia, także naprawdę spoko. E, dostałem w ogóle jakieś osiągnięcia, także myślę, że naprawdę fajnie. E, I tak, mamy tutaj różne osiągnięcia, więc sobie odbierzmy tu pięćdziesiąt centów. Co tutaj jeszcze mamy? A tamte nam się chyba z buta. Nie, czekajcie. E, o, tutaj nam się... Cyk, cencik. Cyk, cencik. Tutaj też cencik. E, a nie, tutaj trzeba konfiguracja awatara, ok. E, więc tego sobie nie będziemy teraz robić. Czy tutaj coś mamy? A tutaj dwie wymiany trzeba i dostajemy kolejne. Ok, także naprawdę spoko. Tu sobie pięćdziesiąt centów zyskałem, więc jeszcze jakiś cashback fajny, mam dolara osiemdziesiąt sześć na kolejne wymianki. E, no i co, myślę, że teraz sobie przejdziemy do C S K, a pamiętajcie, że macie do tej strony link w opisie. E, I widzimy się za chwilkę, bo ja włączam C S K. Dobra, jak widzicie, już jestem w C S K-u. Tak się prezentuje koska, jestem na pięknej mapie De Italii. E, a tutaj mamy A W P, którą możecie sobie wygrać.
No i pamiętajcie, łapeczka w górę, subik z dzwonkiem. A stronka mega spoko, mega polecam. Najlepsza wymieniarka skinów w ogóle w sieci, więc naprawdę zachęcam. Pamiętajcie o moim kodziku Grabidal osiemnaście, macie oczywiście e, link w opisie. No i mam nadzieję, że wasze skinki będą tak samo piękne jak moje, bo koska prezentuje się super, A W P też, jak widzicie, sobie siada i mam nadzieję, że komuś z was też będzie tak siadało z tej A W P jak mi, chociaż w tym momencie to... Ojej. Dobra, zabiję go na koniec, żeby nie było. No i wygraliśmy rundę, a wy zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem. Ja wam dziękuję za odcineczek, trzymajcie się, siema i pamiętajcie, wpadajcie na stronkę. Najlepsza wymieniarka skinów w sieci, więc zachęcam, polecam serdecznie, trzymajcie się, elo.